Hej, witam Was wszystkich bardzo serdecznie w poradniku dotyczącym instalacji systemu operacyjnego Windows na Waszych komputerach. Dotyczy to instalacji dysku na czy, systemu na czystym dysku albo na nowym dysku. W moim przypadku będzie to ten Gudramik. Robię to dla kogoś na zlecenie i w przypadku i ten poradnik właściwie powstaje tylko i wyłącznie dlatego, że dużo osób się mnie pyta, jak ja to robię, czym ja to robię, jak to zrobić i, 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 i żeby ten system działał i wszystkie sterowniki były w nim obecne. Przede wszystkim co musicie mieć, to jakikolwiek pendrive, nawet ośmiogigowy, nie musi być szybki. Szybkość, interfejs tego power, tego e, pendrive'a, od tego tylko zależy prędkość instalacji systemu, co jest właściwie jak dla mnie e, nieważne. Pierwszą, pierwszą rzeczą, jaką musicie mieć poza pendrive'em i dyskiem, mm, to jest program Rufus, który yy, fokus proszę, dziękuję. Yy, program Rufus najlepiej pobrać z dobrych programów, gdyż po prostu yy, jest bardziej, yy, że tak powiem, jakby to powiedzieć, yy, polska strona mniej wirusów, może tak. Yy, ja to pobieram z tutaj z tego linku yy, bez asystenta pobierania, bo jest po prostu szybciej. Gdy już pobierzemy taki programik, yy, pobieramy wersję systemu, która nas interesuje. Ze strony Microsoftu tego nie zrobimy. Microsoft nie daje takiej możliwości, gdyż żeby, żeby pobrać jakikolwiek system na, yy, ze strony Microsoftu, trzeba podać klucz produktu wcześniej zakupiony przez internet lub w sklepach stacjonarnych. A więc ja to sobie robię ze strony jednego z youtuberów. Yy, Ja wam link do tej strony podam w opisie. Link do tego yy, programu też wam podam w opisie. Klikamy sobie centrum pobierania. Strona się załadowała. Mamy Operating Systems. Reklama. Kurwa, co to jest? O. No i mamy do wyboru właściwie trzy, cztery systemy. Mnie interesuje Windows dziesięć.
Windows dziesięć, no macie wersję sześćdziesięciocztero oraz osiemdziesięcioczterobitową. Jest to wersja systemu właściwie każda. Zaraz Wam wytłumaczę, o co chodzi w pojęciu właściwie każda. Ja to sobie pobiorę sześćdziesięcioczterobitową wersję systemu i zaraz do Was wracam. Także kontynuując, ja tu mam już trochę tych systemów pobranych, trochę więcej niż Wy będziecie mieli, ale interesuje nas ta wersja systemu. To jest y, Windows dziesięć y, w wersji z października dwa tysiące osiemnastego roku. Stara łatka, ale najskuteczniejsza według mnie. Y, to jest jeden z tych, to jest ten system z tej strony. Ja sobie zainstaluję ten, chociaż ten tak samo działa jak i ten. Mm. W takim razie tak, odpalamy program Rufus. Wyświetli się nam <clears throat> takie śmieszne okienko. I co tu teraz trzeba zrobić? Ja to trochę przybliżę, żeby sam program było widać. E, dobra. W takim razie y, urządzenie. Nagrywałem to sobie na swoim pendrive'ie. Ja tu mam akurat nagrany stary system na ten pendrive. A więc tak, y, wybór bootowania. Trzeba tutaj wybrać pobrany przez Was wcześniej system. W moim przypadku jest to ten. Klikamy otwórz. System się wczyta, wczy, wczytał. Mamy standardową instalację Windowsa. I teraz tak, schemat partycjonowania. Jest to generalnie zależne głównie od systemu BIOS, jaki macie w komputerze. W większości będzie to schemat M B R. I no, gdyby się to zrobili w G P T, prawdopodobnie by po prostu nie zadziałało w większości komputerów. Na etykieta w aluminium, no to jest już kwestia waszego wyboru, co chcecie tu wpisać. Na przykład ja sobie wpiszę Win dziesięć X sześćdziesiąt cztery. Tak jak mówię, no i tu już nic nie zmieniamy i klikamy Start. Program nam y, wyświetli taki, taki, taką opcję, że wszystkie dane na tym urządzeniu zostaną usunięte, więc pendrive musi być, musi sobie zrobić kopię zapasową tych danych, które y, na nim ewentualnie macie, a potem znowu te dane na tego pendrive'a wrzucić. Klikamy OK. Program rozpoczyna pracę, usuwa partycję, która tam była, usuwa wszystkie pliki oraz tworzy na nowo. Ja zaraz tutaj wepnę ten piękny dysk do komputera, w którym będzie to robione.
I powiem Wam, co dalej. Dobra, yy, Rufus skończył pracę, zajęło mu to około piętnastu minut, więc będziecie musieli tam troszkę poczekać, ale jest taka kwestia. Przed wyjęciem pendrive'a z komputera musicie zrobić jeszcze parę rzeczy. To znaczy zamknąć Rufusa, żeby umożliwił on w ogóle yy, zamknięcie, yy, wyjęcie pendrive'a. I tutaj musicie na pasku zadań znaleźć taką ikonkę. Ona to jest taki jakby pendrive z takim haczykiem. Yy, kliknąć to i wysuń. Gdy tego nie zrobicie, może być tak, że wszystkie pliki systemowe się uszkodzą i albo system się nie zainstaluje w ogóle, albo yy, byłaby sytuacja, że zainstalowałby się, ale by go na przykład crashowało i blue screenowało cały czas. Jest taka opcja, że jakiś plik się może nie zapisać w momencie, kiedy pendrive po prostu zostanie wypięty z komputera. Nie po to ta opcja jest, żeby jej nie używać. Także zaraz do Was wracam i przechodzimy do instalacji systemu na komputer.
Dobra.
Oto jest nasza platforma instalacyjna, stary laptop Samsunga. I teraz tak, jeżeli Wasz komputer czy laptop ma kartę Wi-Fi, to y, po prostu będziecie operować przy instalacji sterowników systemowych na Wi-Fi. Jeżeli takiej karty Wi-Fi nie ma, to można się zaopatrzyć w taką albo podpiąć komputer na kabel. Będzie ona y, niezbędna w czasie instalacji. A więc wpinamy ją do komputera. Tutaj nie chcę wejść. I w pendrive wpinamy również pendrive'a z systemem. Najlepiej, jeżeli to jest laptop, to operować wtedy na touchpadzie, żeby nie wywoływać jakichś dodatkowych y, problemów. Moż, można określić, że każde urządzenie dodatkowe niepotrzebne podpięte na U S B może wywołać problemy. Teraz tak, opcja następna. Musicie zorientować się, jak na waszym komputerze, na której będziecie dokonywać instalacji, uruchamia się system BIOS. W tym, w, te, w przypadku tego komputera jest to F dwa. I to F dwa zostanie przeze mnie naciśnięte i w tym momencie nie uruchomi się żaden yy, sekundka. Sekundka. <clears throat> Włączę się.
O, uruchomił się system BIOS. Teraz Wam trochę bardziej nakieruję na ekran i teraz co Wy tu musicie zrobić? Tu są na górze takie zakładki, z reguły prze-, przesuwa się to na takim podstawowym BIOSie strzałkami. Możecie mieć nowszy BIOS, może myszką. W każdym, w każdym razie musicie znaleźć zakładkę boot, a w zakładce boot musicie znaleźć zakładkę Boot Device Priority. To jest, że tak powiem, priorytet, jeżeli chodzi o instalację. Wchodzimy w to i pendrive wpięty przez Was, w tym wypadku ten Vendor C O Product Code, to jest pendrive z Chińczyka, więc yy, tak się nazywa, musi być na pierwszym miejscu. I teraz w tym wypadku tego BIOSu y, dokonuje się tego za pomocą F pięć i F sześć. To jest tu wypisane tu na dole, jak y, no, w każdym bądź razie w każdym BIOSie może być inaczej. No i co teraz? Zapisujemy ustawienia i czekamy, aż system zacznie się ładować. Bootuje. No i w tym momencie ten pendrive za szybki nie jest, a więc będzie się to chwilę ładować. W każdym bądź razie chwilę może powisieć na tym ekranie, czarnym ekranie z logiem Windowsa, ale po chwili powinno pojawić się kółko. No to kółeczko takie śmieszne tutaj ładowania. O, widzicie, pojawiło się. Wszystko jest dobrze. System, instalator właściwie systemu się uruchamia. No i teraz co? Wybieracie swój y, język, y, format godziny i metoda wprowadzania. Z, z reguły stosuje się te y, właśnie y, podstawowe, ustawione. Klikamy zainstaluj teraz. Instalator chwileczkę musi się poładować. I w tym momencie nam wyskakuje opcja aktywuj system Windows. W moim wypadku będzie to nieaktywowana kopia Windowsa, na której oczywiście można pracować, ale niektóre, e, że tak powiem, wersje, e, nie, może tak, na systemie nieaktywowanym mamy ograniczone możliwości. E, to znaczy na przykład e, nie możemy sobie ustawić tapety, czy też, ale to możecie poczytać na stronie Microsoftu o nieaktywowanych systemach.
W każdym bądź razie są to lekko ograniczone możliwości, ale wydajność systemu jest identyczna oraz yy, można powiedzieć, system pracuje tak samo, jedynie co no to mówię. Yy, klikacie sobie, w tak w moim wypadku nie mam klucza produktu i wybieracie yy, wersję. Yy, w moim wypadku instaluję Windows dziesięć Home, to jest najlepsza wersja, jaka istnieje. Są tu wszystkie możliwe. Jest Pro, jest Home, jest S. S jest na nowsze notebooki, na albo starsze komputery, gdzie mają dwa giga ramu czy tego, yy, czy mniej. Ale w każdym bądź razie wybieram wersję Home. Klikam dalej. Komputer musi chwilkę pomyśleć i wyświetli nam postanowienia licencyjne produktu Windows. Nie chce mi się tego czytać, zresztą nikomu pewnie się nie chce, więc klikamy akceptuję postanowienia licencyjne i dalej. W naszym wypadku tutaj typ instalacji wybieramy niestandardową, gdyż nie instalujemy systemu na istniejącym, na, może tak, ta opcja pierwsza dla użytkowników, którzy chcą postawić sobie nowy system bez konieczności usuwania danych oraz bez konieczności oraz na, na dysku, na którym istnieje już inny system. Jest taka też opcja, aby tak zrobić, ale nas interesuje instalacja systemu na nowym dysku, dopiero rozpakowanym, także klikamy niestandardową instalację systemu Windows. I teraz tak, co tu trzeba zrobić? Gdzie mamy, musimy wybrać miejsce, gdzie chcemy zainstalować taki system. Ale tutaj mamy nieprzydzielone miejsce. W wypadku każdego nowego dysku, jaki kupicie, nieużywanego, nowego, na przykład tego S S D, yy, to my, przy, trzeba stworzyć partycję, więc klikamy nowa. Tutaj wszystko zastosuj i OK. W tym momencie dysk stworzył nam partycję. Tutaj są to pliki zastrzeżone przez system BIOS, yy, które, których system BIOS wymaga, aby startować yy, każdy system postawiony przez nas na tym dysku. Wybieramy tą większą partycję i klikamy dalej. W tym momencie system instaluje się. To potrwa około od pięciu do dziesięciu minut.
Przede wszystkim yy, musicie w tym momencie trochę być cierpliwi, tak samo jak w przypadku uruchamiania programu Rufus. W tym momencie system instaluje swoje najważniejsze pliki i y, funkcje oraz podstawowe aktualizacje. Y, czyli wrócę do Was, jak już u mnie system się zainstaluje. No, także system w tym momencie zakończa już proces samej instalacji. W tym momencie każe nam uruchomić ponownie komputer. I teraz co? Uruchamiamy ponownie i szybko wchodzimy do systemu BIOS. Czyli możemy nawet maszować ten przycisk. O, to o właśnie, odpowiadający system, system BIOS. I teraz w zakładce Boot Device Priority zmieniamy yy, priorytet star startu na wasz dysk. W tym momencie, w tym wypadku jest S S D P R C X czterysta od yy, Goodrama. Klikamy Save. Komputer w tym momencie bootuje już zainstalowany system. Jak widać, bardzo szybko zaczął wczytywanie. Jest to pierwszy, pierwsze uruchomienie takiego systemu na nowo zainstalowanym dysku zawsze trwa dłużej niż później, gdyż system musi przygotować wszystkie pliki do pierwszego startu oraz konfiguracji systemu już po, po jego uruchomieniu, bo ta konfigur-, konfiguracja po uruchomieniu to jest właśnie ta konfiguracja, która występuje w momencie zakupu nowego komputera na nowym systemie Windows, czyli tam wybranie nazwy profilu, hasła i podstawowych ustawień. Dobrze, ja wrócę do Was, jak to się skończy i wyświetli się ekran tworzenia. Zapomniałem jeszcze dodać, że system w trakcie, w momencie, kiedy przygotuje wszystkie pliki, jeszcze raz się uruchomi ponownie. Jeszcze jedna sprawa, nie wypinamy pendrive'a do momentu, aż system nie wystartuje i nie zacznie nam pracować już na pulpicie w systemie. W tym momencie już ładuje się proces tworzenia że tak powiem, proces zakończenia instalacji. No, region Polska oczywiście. Yy, dalej, no podstawowe informacje, odpowiedni układ klawiatury polski programisty. Yy, to jest ten taki najbardziej podstawowy. Drugiego układu nie chcemy. Łączymy się z siecią, żeby system mógł od razu podczas instalacji instalować sterowniki. Yy. Trzeba chwilkę zaczekać, więc pierwsze połączenie troszkę więcej trwa niż zwykle. O, proszę. Klikamy opcję dalej. Tak, system teraz będzie wyszukiwał info i aktualizacje. Głównie aplikacji, ale też samego systemu Windows. I tutaj ta wersja, którą pobierzecie ze strony LukTech kropka net, jest wersją, tak jak mówię, trochę przestarzałą i prawdopodobnie w ciągu jakichś około siedmiu dni od dnia instalacji przyjdą aktualizacje, które wypadałoby zrobić. Tutaj mm, system proponuje nam logowanie z poziomu konta Microsoft. To w sumie jest wygodne, ale jako że będzie to system pracujący bez kodu produktu oraz dla osoby trzeciej, czyli dla klienta, będzie to konto w trybie offline. Tak, ograniczone doświadczenie wybieramy. Używać tego komputera. Wpisujemy tutaj nazwę użytkownika, jaką chcemy. Klikamy dalej. Hasła na razie nie tworzę. No i tutaj włączamy sobie generalnie, wyłączamy, włączamy wszystkie opcje. Opcje lokalizacji, opcje rozpoznawania mowy. Ja to wszystko zostawiam włączone. Teraz system skonfiguruje pulpit, aby system mógł już wyświetlać nam normalnie wszystko, co jest potrzebne.
aby mógł się uruchamiać od razu do pulpitu. Poczekamy dosłownie pół minuty na dyskach S S D, do dwóch minut, trzech może na dyskach H D D. Chociaż osobiście nie radzę instalować sześćdziesięcioczterobitowej wersji Windowsa dziesięć na dysku H D D, gdyż po prostu ona się tak zawiesza, że nie idzie z tego komputera responsywnie korzystać. Tak jak tutaj system nam y, mówi, może to potrwać kilka minut, ale tak jak mówię, około trzydziestu sekund do minuty, myślę, y, powinien się y, czas zamknąć. Także co ja tu mogę powiedzieć? Jeszcze w tym momencie pendrive ma być wpięty, gdy system jeszcze instaluje pewne sterowniki podstawowe, na przykład do portów U S B, czy też do y, portu Ethernet, które, czy, do, czy też do portu stacji dysków. Y, ale również w tym do jacków, czyli do karty dźwiękowej. O, było słychać właśnie y, jak o. I właśnie w tym momencie zainstalował się mm, system Windows dziesięć. W tym momencie możemy odpiąć pendrive'a z systemem. Już teraz z komputer chodzi bez pendrive'a. Podstawową przeglądarką tego systemu jest oczywiście Microsoft Edge. Wybieramy jej język. Get started. Teraz co ze sterownikami, bo to też jest ważne i myślę, że nie każdy wie, do, jak je, z, jak je zainstalować tak, aby żeby było dobrze. Wchodzimy sobie, mm, nawet możecie tutaj yy, w lupę, yy, ten komputer odpalił nam się yy, tutaj. Yy, klikamy prawym na środek mniej więcej tego białego pola. Wchodzimy we właściwości. Tutaj są wszystkie dane komputera. Oczywiście system jest nieaktywowany. Wchodzimy w menedżer urządzeń. A, i jeszcze jedna, a, jeszcze jedna rzecz. Jeżeli mieliście już kiedyś aktywowaną wersję systemu, to nie martwcie się, licencja Wam przejdzie. Yy, tutaj mamy Nvidia GeForce trzysta piętnaście M, do której też sterowników aktualnie nie posiadamy, ale i w przypadku laptopów interesuje nas zintegrowana karta graficzna, do której sterowniki klikamy na nią lewym I, i, i instalujemy sterowniki za pomocą tego guzika. W tym momencie y, tutaj trzeba zaznaczyć, że wyszukaj automatycznie sterownik urządzenia. System nam zacznie tego sterownika szukać. I tak raczej, no właśnie, jak, tak jak widać na załączonym obrazku, w większości te sterowniki są zawarte na stronie supportu Microsoftu i z tej strony są one pobierane. Na przykład jeżeli macie komputer gamingowy z kartą graficzną, oddajmy na to od Nvidii, to nie bójcie się, sterowniki podstawowe Windowsowe zawsze są, ale one się do niczego nie nadają, więc wtedy pobieracie już yy, wtedy pobieracie już sterowniki ze strony A M D czy Nvidii, yy, dedykowane dla waszej karty graficznej. O, proszę, sterowniki się zainstalowały. Od razu mamy inną rozdzielczość. Yy, możemy jeszcze również yy, spróbować za-, zaaktualizować sterownik do tej karty graficznej, chociaż wątpię, żeby na tym gracie się to udało. Z reguły jest tak, że tego sterownika nie chcę pobrać i, i znaczy chcę pobrać, ale nie chcę do końca go zainstalować. No generalnie no to jeżeli chodzi o taką yy, no i właśnie, no o to chodzi. Yy, tak, tu na razie nie uruchamiamy ponownie, chociaż yy, radziłbym yy, po pewnym czasie zainstalować, yy, uruchomić ponownie system, aby system jeszcze raz ponownie wystartował i pokonfigurował sobie yy, autostart, aby yy, chodzić płynniej. Yy, tak jak mówię, tutaj niebawem, za jakieś siedem dni powinna yy, pojawić się aktualizacja systemu i to ta taka gruba aktualizacja, która odpowiada za aktualizację, aktualizacja odpowiadająca za aktualizację, yy, za instalację trzyletnich aktualizacji yy, naraz. Yy, generalnie ja tu sobie jeszcze zrzucę podstawowe rzeczy, bez tego to jest trochę słabo, można powiedzieć. No a tak, no to myślę, że już każdy dalej sobie poradzi i bez problemu będzie potrafił korzystać z takiego systemu. Także dziękuję wszystkim, którzy, jeżeli Wam pomógł ten poradnik, napiszcie komentarz, polajkujcie trochę, żebym, jak, żebym wiedział, że Wam się ten poradnik przydał. A i jeżeli chcielibyście jeszcze coś związanego z komputerami, na przykład, nie wiem, y, mogę zrobić coś związanego z czyszczeniem wewnętrznym laptopa, z czyszczeniem zewnętrznym laptopa, y, z czyszczeniem systemowym, y, programy jakieś do y, weryfikacji yy, części w komputerach, czy też yy, jakieś poradniki dotyczące yy, czyszczenia, czy też składania komputerów stacjonarnych. Wszystko to możecie ode mnie wyrzydzić, ja wam to nagram. Tylko tak jak na ten film to potrzeba czasu, trzeba było przygotować system, sterowniki, yy, kupić tą kartę sieciową z antenką na Wi-Fi, która tu sobie siedzi. No i co? No i w takim razie no to żegnam was wszystkich i miłego korzystania z nowych systemów na waszych nowych komputerach. Także, tak jak mówię, no to cześć wszystkim.